Czołem żołnierze. Dzisiaj będzie krótkie przesłanie z lasu, ale też z mm, mojego Facebooka, bo pisałam o tym ostatnio na moich grupach treningowych. A mianowicie to przesłanie brzmi tak, że najważniejsze, co potrzebujesz zrobić w swoim życiu, to wyjść z pozycji ofiary, przestać być ofiarą i zacząć być graczem, jak ja to mówię. Dlaczego? Dlatego, że twoje ciało z reguły podąża za twoim umysłem, za twoimi myślami. Mało jest takich osób, które potrafią te myśli kontrolować i potrafią jakby wyjść ponad to i robić swoje. Najczęściej jest tak, i możesz to oczywiście sprawdzić ze swoją praktyką, tak? Nie ufaj mi na słowo, po prostu sprawdź. Najczęściej jest po prostu tak, że pomyślisz sobie o czymś i za chwilę to robisz. Pomyślisz, że chcesz iść rano umyć zęby po wstaniu z łóżka i idziesz myć zęby, tak? I, i codziennie powtarzasz te same czynności, mając najpierw w pierwszej kolejności tą czynność w myśli. Sprawdź to, bo ja to sprawdziłam w mojej wieloletniej praktyce treningowej. I ja wiem jedno, to, o czym mówię, może to nie wybrzmiewa tak precyzyjnie pomiędzy słowami w moich filmach, ale proces treningowy, trening ciała, samodyscyplina, nastawienie swojej głowy na inne rzeczy, czyli to, co ja mówię, trening wyobrażeniowy, wizualizacja, to, co jest stosowane tak naprawdę u treningu, w treningu sportowców, to, co ja stosuję na moich procesach z moimi podopiecznymi i to zadziałało nie tylko u mnie, ale też właśnie u moich podopiecznych. I czasami ludzie są w szoku, że daję im pewnie, pewne zadania, czy pewne tematy do obejrzenia, do zapoznania się z nimi. I na początku mogą nie widzieć sensu tego, dlaczego to się wykonuje. Ja to oczywiście zawsze tłumaczę, jaki jest cel każdego ćwiczenia i tak dalej, każdego zadania mentalnego. Natomiast yy, wiecie, jak to jest. Rządzi nami niewidzialna siła, <laughs> o której mówiłam w ostatnim filmie, czyli pan opór. I pan opór mówi, nie, to jest bez sensu, to są te wszystkie słowa, które słyszysz w swoim, we wnętrzu swojej głowy. Nie, to bez sensu, nie, nie podołam, nie, to jest bez sensu, no, nie dam rady i jakieś tam inne rzeczy. Dlaczego? No jakby to jest naturalna reakcja twojego organizmu, że masz opór przed zmianą. Dlaczego? Dlatego, że coś nowego jest dla ciebie nieznane. I ty tego oczywiście tak nie nazywasz, ale kieruje tobą strach, tak? No, no mówiąc najprościej, czyli wprost, tak? Kieruje tobą strach i kieruje tobą taka mm, lęk przed nieznanym, tak? Nasze, my choćbyśmy mówili, że my lubimy zmiany, są takie osoby, które mówią zmiany, lubię zmiany i tak dalej. Ja też jestem taką osobą, która lubi zmiany. Ale widzę, że kiedy robię coś nowego, to mam ten opór. Mam te, te myśli w głowie, tylko że na dzisiejszym etapie mojego życia, po tych wielu latach walki ze swoimi takimi słabościami, poprzez trening właśnie fizyczny, poprzez dyscyplinę. I to jest to, co mówiłam w ostatnim filmie, że dyscyplina jest taką, taką rzeczą. Dla, dlaczego ja mówię, że dyscyplina to jest miłość do siebie? Dlatego, że dyscyplina jest najlepiej przebadaną cechą charakteru, która powoduje i, i też i umiejętnością, tak? Która powoduje, że my z bardzo wielu emocjonalnych czy konfliktów wewnętrznych, czy traum potrafimy wyjść. To jest Powiedziałabym, <laughs> jedno z najbardziej jakościowych, niedrogich i dostępnych narzędzi, aczkolwiek niełatwych do nauczenia, ale też nietrudnych, które możemy zdobyć, posiąść i prowadzić bardziej skuteczne życie. Ja naprawdę rozumiem słowa Arnolda Schwarzeneggera, który bardzo często mówi o dyscyplinie, o samodyscyplinie, że dyscyplina jest taką, jest takim kluczem, wytrychem do sukcesu. I jakkolwiek mamy błędne przekonania na temat dyscypliny, że to jest takie straszne, że tutaj trzeba się jakoś strasznie wysilać, no to super, no nie wysilaj się w ogóle, nic nie rób, leż sobie wygodnie. Tam, gdzie jest wygoda, tam niestety nie ma zmiany. Im bardziej wygodne życie pędzisz, tym mniej się rozwijasz, a nawet nie, że stoisz w miejscu, ty się po prostu cofasz. Jeżeli jesteś w wygodzie, w komforcie, to nie tylko, że się nie rozwijasz, to się cofasz. A co się dzieje, jak się cofasz? Umierasz. I nie chodzi mi tylko o śmierć fizyczną. Yy, znaczy nie chodzi mi stricte o śmierć fizyczną, chodzi mi o taką śmierć po prostu twojej duszy, twojego ducha. Twój duch umiera, twoja dusza leży i kwiczy, nie masz marzeń, jesteś sobie w wygodnym, takim jakimś, nie wiem, poukładanym życiu, czy nawet niepoukładanym, ale boisz się podejmować wyzwań, boisz się zrobić krok i to jest to, co ym, mówiłam, że ciało podąża za twoją myślą i ty potrzebujesz tą myśl zmienić albo ją skontrować. Tylko wtedy dokonasz kroku naprzód. I teraz pomyśl, bo ja bardzo często to słyszę na treningach u moich podopiecznych. Oj, to za trudne, nie dam rady. Oj, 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 no nie podniosę już wyżej, no czemu tak krzyczy na mnie ta trenerka? Oj, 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 to jest takie trudne. No to się... I to mój, mój ulubiony, to jest hit po prostu. To się tak nie da. Kurwa, ja to robię, to znaczy, że ty też potrafisz, naprawdę. Jeżeli ja się potrafiłam nauczyć dyscypliny, będąc osobą te dwadzieścia lat temu, imprezowiczką, bez której żadna dyskoteka na mieście się nie odbyła, palącą papierosy ym, i w ogóle um, uzależnioną od adrenaliny i potrafi, potrafiłam wytrenować w sobie dyscyplinę i potrafiłam wy, wy, wytrenować w sobie te nawyki takiego wygrywania, yy, nawyki ludzi, którzy osiągają swoje sukcesy i zaczęłam osiągać swoje cele, no to ty też potrafisz. Jeśli ja z osoby kompletnie nieruchawej, która nie cierpiała W F u yy, i starała się za wszelką cenę uniknąć lekcji W F u w szkole podstawowej czy w szkole średniej, ja po prostu myślałam wtedy, że nie cierpię ruchu. Ja myślałam, że ja nienawidzę aktywności fizycznej. To niestety doprowadzają do, do takiej sytuacji, niestety doprowadzają nas, tak nas programują, no powiem to wprost, nauczyciele, którzy nie potrafią z nas wydobyć potencjału i ja sobie przyjęłam za misję, że ja będę wzmacniać ludzi na drodze do ich celów. Nie będę ich dołować. Ja sobie przyjęłam za misję, że ja będę mm, wzmacniać u ludzi pewność siebie, wzmacniać ich wewnętrzne przywództwo, wzmacniać ich nawyk samodyscypliny. Dlaczego? No dlatego, że ja głęboko wierzę w to, że życie takim swoim potencjałem, najwyższym potencjałem, to życie szczęśliwe i spełnione. I teraz pomyśl sobie, co by było, jakby, jakby ludzie byli po prostu szczęśliwi i spełnieni. Nie byłoby tego wsze-, wszechobecnego hejtu, nie byłoby tych samobójstw wśród y, młodzieży, nie byłoby tej przemocy słownej. Jakby mógł wyglądać świat? Ja jestem po prostu zafascynowana tą, y, tą techniką. Znaczy, ja w ogóle jaram się jak pochodnia swoją własną misją, którą sobie kiedy, kiedyś w życiu postawiłam za cel. Czyż świat nie byłby lepszy, piękniejszy, wspanialszy, bardziej wartościowy, gdyby ludzie zamiast ym, wyrzucać jakieś swoje frustracje na zewnątrz, pokonali je w środku, w sobie. Zaczęliby żyć życiem zdyscyplinowanym, yy, nauczyliby się troszeczkę kultury może też osobistej, albo używania swojego organu, który znajduje się tutaj. I zaczęli do siebie przede wszystkim inaczej mówić. Zaczęliby inaczej myśleć. Zaczęliby osiągać swoje cele, swoje sukcesy, na które je naprawdę stać. Ponieważ na ten sukces stać każdego, kto tego mm, może nie, że chce, ale będzie mieć nadzieję i będzie zdeterminowany. I moja własna osobista transformacja mojej osoby, mojej osobowości, gdzie tak jak mówiłam, no, żyłam życiem no, niezdyscyplinowanym, od imprezy do imprezy yy, i tak naprawdę czekało się na kolejny weekend albo na to, żeby pojechać na kolejną największą dyskotekę yy, w regionie, tak? W osobę zdyscyplinowaną, usportowioną, prowadzącą zdrowy tryb życia, zdrowo się odżywiającą, mało tego, jarającą się tym. Osoba, która w podstawówce czy w szkole średniej nie cierpiała W F u, unikała aktywności fizycznej. To ja. Nagle kocham, ja po prostu nie potrafię żyć bez treningu, nie potrafię żyć bez ruchu. I dlatego czasami przychodzą do mnie osoby, które mi mówią, o ja nie lubię ćwiczyć. O ja nie lubię sportu. O ja nie lubię aktywności fizycznej. Ja to lubię leżeć i, i się nie ruszać. Spoko, możesz leżeć i się nie ruszać pomiędzy treningami, wiesz? Ja tak robię i nie widzę w tym nic złego, ponieważ tej aktywności fizycznej mam tak sporo, natomiast te korzyści, które przynosi trening, te korzyści, które przynosi trening nie tylko twojemu ciału, ale przede wszystkim twojemu umysłowi, twojemu, twój charakter jak się zmienia. Dlatego kształtuj ciało, kształtując charakter, bo inaczej się nie da. I teraz tak, ja oczywiście od jakiegoś półtorej roku pracuję nad moim programem mentoringowym, kolejnym zresztą, e, tylko ten program będzie już bardziej dostępny dla ludzi, bo do tej pory przez ostatnie trzy lata pracowałam bardziej indywidualnie z moimi podopiecznymi nad głębszymi procesami, ale też chciałam sprawdzić w praktyce, jak to działa. Natomiast to będzie program, który już ma swoją nazwę, e, który już są zebrane materiały, są te materiały oczywiście spisane, poukładane procesy i tak dalej, i tak dalej. Ja już od jakiegoś czasu wrzucałam takie wstawki na moje social media, może nie jakoś bardzo intensywnie, natomiast od dzisiaj będę to robić, obiecuję, że będę to robić częściej i mam już osoby zainteresowane tym programem, a uwierz mi, że ten program zmienia życie. I zmieni twoje życie, jeśli tylko się zaangażujesz. Jeżeli tylko jesteś osobą, która chce wytrenować swoją dyscyplinę, chce dokonać jakiejś transformacji osobistej w swoim życiu, chce zmienić nawyki, chce, um, ma wizję innego życia niż które być może teraz y, jakby prowadzi, to bądźmy w kontakcie, obserwuj mnie, um, możesz też do mnie napisać, jeżeli jesteś osobą chętną na taki program i jeśli chcesz osiągnąć swój maksymalny potencjał w twoim życiu, zyskać pewność siebie, zyskać takiego wewnętrznego lidera, wzmocnić go, zyskać samodyscyplinę, to napisz do mnie, zapraszam cię, będziesz osobą na mojej liście, do której, która będzie pierwszą osobą, jedną z pierwszych osób w kolejności, do której ja dam znać o tym, że program już wychodzi. Pozdrawiam cię, cześć.